Ogólnie to wczoraj nagrywałam wieczorem ten filmik, ale niestety nie mogłam go, znaczy mogłabym go wam wstawić, ale wyglądałby on mniej więcej tak. Bez zwykłej tabliczki.
Zrobiłem dla ciebie ciasteczko.
O nie, ja to dałam górą do dołu. Tak jak gdzieś tam wcześniej próbowałam. Ja jestem cała pogryziona przez...
Ja nie wiem, jak to weźmiesz.
Prawie mnie nie widać. Grecja ma okropne słodycze. Uciekamy stąd, bo jestem cała pogryziona. Więc po prostu jeszcze raz odtworzymy to, co działo się wczoraj. Pierwszą rzeczą jest taki batonik i on jest takim zwykłym wafelkiem z czekoladą. Jak wiecie, ja uwielbiam czekoladę, więc nie mogło się obejść bez czekoladowych rzeczy. Jest smaczny. Ja w ogóle nie pamiętam tych smaków, także dobrze, bo jem te rzeczy wszystkie pierwszy raz. Także jest w porządku. Kolejną rzeczą jest batonik Derby. On tutaj ma, z tego co widzę na obrazku, karmel, ale nic więcej nie wiem. Batonik wygląda w ten sposób. Jest tu kokos. Nie przepadam za kokosem, szczególnie w batonikach, ale muszę powiedzieć, że z tym karmelem jest to całkiem dobre. Kolejnym batonikiem jest też taki typowy jakiś grecki wafelek. On jest podwójny, jak widzicie. Przynajmniej mam już szybciej, że nie muszę otwierać tego.
Subskrybujcie Mulinową!
<laughs> Ale jest smaczny. Naprawdę smakuje mi. I jest chyba lepszy niż tamten pierwszy wafelek, co jadłam. Nie mogłoby się obejść bez czekolady z Oreo, więc kupiłam taki mini batonik w wersji <laughs> przenośnej. Więc jest to taki zwykły batonik. Zobaczymy, czy przebije smak Oreo z Milką. Ale nie sądzę. Nie jest to dobre. Takie sztuczne.
Sama chemia.
Sama chemia. Nie, ale serio. Nie smakuje mi to. Więc trzeba to popić lemoniadką. Taką zwykłą. Powiem wam, że a tu jest jakiś sweet tenor from stevia, bless you. From stevia plant.
Może.
Co?
Stevia to czyli zamiast cukru.
A to jest zdrowy cukier. A to może dlatego mi nie smakuje, że po prostu to jest zdrowe. <laughs> Kolejną rzeczą jest coś takiego, to też jest jakieś typowe greckie, ale wzięłam to zupełnie w ciemno. I to się całe, całe, całe klei. Wygląda to właściwie tak i całe się błyszczy i jest jakieś takie klejące i chyba to jest miód, ale nie wiem. I no, spróbuję to. Dobre, takie słodkie. Ma taki posmak trochę taki dziwny, taki mdły pod koniec. Kolejną rzeczą są migdały w czymś, nie mam pojęcia w czym, ale jest tu napisane, że jest free od glutenu. Także coś takiego, tak to wygląda. O, w ten sposób. Oła, twardy bardzo. Ja lubię migdały, ale te nie smakują dobrze. No i oczywiście nie mogłoby się obejść bez czekolady. Moje opakowanie bardzo ucierpiało we wczorajszej drodze do hotelu. Jest to mleczna czekolada z migdałami właśnie. Tak to wygląda. Jest we zwykłym sreberku. Też taka malutka. Także spróbuję. Nie jest to ta czekolada, co z Milki. <laughs> No średnio to dobre, szczerze. Ma taki sztuczny smak, naprawdę. Sztuczny smak tej czekolady.
Sama chemia.
Sama chemia. Tym razem popijemy sobie soczkiem. Wzięłam go dlatego, że po prostu tutaj w Grecji są soki Amita, tak jak u nas jest Hortex czy inne takie firmy, to tutaj jest po prostu taki. I fajne jest to, że jest w kartoniku, a jest taki malutki. I ma miąższ. Kolejną rzeczą jest taki oto rogalik, coś jak 7 Days, tak mi się wydaje. No, więc jest po prostu zwykły z czekoladą i wzięłam go dlatego, żeby sprawdzić, czy faktycznie ta czekolada i ten rogalik się czymś różni, więc no. Rogalik smakuje naprawdę sztucznie. Jeszcze ta czekolada. Czekolada smakuje tak samo jak w tym rogaliku Chipicao. Pewnie jakbym była głodna, to bym to zjadła, ale 7 Days jest lepszy. Lepszego ma rogalika. Chałwa i wzięłam ją dlatego, że jest z czekoladą, bo ja generalnie zbyt za chałwą nie przepadam. Także taka.
Nie lubię chałwy. To takie żelki w... To jest chyba cukier puder. Tak to wygląda. I są to właśnie takie tradycyjne greckie żelki. Już mi się wszystko wysypuje. Tak to wygląda. Nie powiem, że wygląda to jakoś apetycznie. To jest cukier puder. Czuję się, jakbym jadła takie karmelowe cukierki z Biedronki. Nie jest to dobre. Ten cukier puder jest... O, niedobre. No i zostały jeszcze gumy. Tak na koniec. Są to takie właściwie najzwyklejsze w świecie gumy. Tyle, że greckie, więc sprawdzimy. Wyglądają jak tabletki. Nawet z tyłu mają tak jak zawsze tabletki. Mają serio. Spróbuję. O nie. A tutaj w Grecji jest coś takiego jak taka żywica i to się właśnie je jak słodycz. Ja to jadłam w zeszłym roku, jak byliśmy na Milos. I to jest żywica normalnie, więc jest to zdrowe, ale mi to nie smakuje. Także to by było na tyle. Jak widzicie, Grecja nie ma zbyt dobrych słodyczy, jednak polskie słodycze są dużo lepsze. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak spędziłam swoje wakacje w Grecji, to możecie kliknąć teraz na adnotację lub na link, który jest dodany w opisie. Pamiętajcie o Facebooku, Instagramach i innych takich portalach, które są zawsze w opisie. I możecie dodać mnie też na Snapchacie. Tutaj, jak widzicie. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!